Jak powinny rozwijać się odnawialne źródła energii w kontekście tego nowego modelu energetyki w Polsce?
Przede wszystkim szybko. Nie mamy czasu do stracenia. Energetyka odnawialna to energetyka bezpieczna, niezależna od surowców naturalnych, od ich importu z różnych kierunków, co jest niezmiernie ważne w dzisiejszej sytuacji geopolitycznej, więc energia odnawialna to niezależność, bezpieczeństwo energetyczne, rozwój gospodarczy, bo inwestycje są realizowane w kraju, a zatem musimy koncentrować się przede wszystkim na rozwoju tych technologii, które nie wymagają dostarczenia do procesu różnego rodzaju paliw, czyli energetyka wiatrowa, zarówno to na lądzie, jak i na morzu, fotowoltaika uzupełniana również innymi źródłami odnawialnymi, ale przede wszystkim te, te dwie technologie. Jeżeli chodzi o lądową energetykę wiatrową, musimy przede wszystkim zlikwidować bariery prawne, czyli wyeliminować zasadę dziesięć H, która dzisiaj uniemożliwia w całości rozwój tej technologii, a przypomnę, technologia na lądzie wiatrowa to najtańsze źródło wytwarzania energii. Jeżeli chcemy mieć bezpieczną, czystą, tanią energię, musimy rozwijać odnawialne źródła energii. Ważny jest również rozwój morskiej energetyki wiatrowej. Tutaj Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej w ostatnich dniach opublikowało raport, który pokazuje, że ten potencjał na Bałtyku to jest nawet trzydzieści trzy gigawaty. Polityka energetyczna Polski mówi o, dwa, o jedenastu gigawatach do dwa tysiące czterdziestego roku. My mówimy, że tych gigawatów może być trzydzieści trzy, czyli ponad pięćdziesiąt procent energii elektrycznej w Polsce może być generowane tylko z offshore'u. Więc inwestujmy, inwestujmy i jeszcze raz inwestujmy w źródła odnawialne, które są tanie, bezpieczne i niezawodne.